Czy przesiadka na Apple jest faktycznie taka ciężka? Jak faktycznie jesteś Windowsowcem od dziecka, ja tak do takich osób się zaliczam, to te pierwsze przejście jest dosyć specyficzne. W sensie są rzeczy, do których jesteśmy przyzwyczajeni my od lat i jak na przykład skrót klawiszowy zaczynający się od kontrola, no to tutaj jakby jest to przesunięte. W ogóle klawiszologia niby jest taka sama, ale trochę się różni. Do tego potrzebujemy czasu i mi to osobiście zajęło 2-3 tygodnie, a tak naprawdę niektórzy userzy Maców mówią o tym, że całe życie odnajdują przeróżne rzeczy i mogę się z tym zgodzić, bo jak wejdziemy sobie w jakiekolwiek okienka ustawień poprzez Finder, czyli taką wyszukiwareczkę, no to tych rzeczy, co nie wpiszemy, to możemy sobie ustawiać pod siebie. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony coraz więcej rzeczy do poznawania, natomiast taka absolutna podstawa, żeby sobie pracować, to myślę, że takie 2-3 tygodnie, żeby się tak w 100% przyzwyczaić, ale to też nie jest tak, że jak go odpalimy, to nie wiemy, co się dzieje. Chyba najwięcej problemów jest z zamykaniem okien, w ogóle z pracą, z minimalizowaniem okien i ich maksymalizowaniem. To są takie rzeczy, które po prostu, do których musimy się przyzwyczaić. To najlepsze z perspektywy czasu, potem jak się wraca na Windowsa, to sobie myślimy, czemu to nie jest tak jak na tym Apple'u. Nowe MacBooki i Maci Studio wszystko mają wypuszczone na porty USB-C. Jest na przykład w moim Macu Studio zwykły, jeszcze taki klasyczny port USB, ale no musimy mieć świadomość, że gdy na przykład korzystaliśmy sobie z wszystkich peryferii, które są na te USB takie klasyczne, no to musimy po prostu zrobić upgrade na wszystko, co ma USB-C. Plusy, minusy, chyba nie trzeba ich wymieniać, ale na przykład z czytnikami jest to, myślę, bardzo fajna i pozytywna zmiana, no bo przecież USB-C ma o wiele większą prędkość. Czy jak na przykład karta dźwiękowa, też świetna sprawa, może być zasilana i połączona jednocześnie z komputerem jednym kabelkiem USB-C w ichniejszej technologii, o której zawsze zapominam. Maca kupujemy sobie od razu z jakąś konkretnie określoną pamięcią na dyskach. Pamięć na dysku kosztuje. Mamy faktycznie SSD, ale nie ukrywajmy, że 1-terabajtowa konfiguracja, 2-terabajtowa konfiguracja, no nie każdemu może wystarczyć i o tym musicie absolutnie pamiętać. Ja osobiście o tym aż tak bardzo nie myślałem. MacBooka Pro brałem raczej w kierunek projektów, które wpadają i wypadają. Całkiem nieźle sobie radzi w tej konfiguracji 1- lub 2-terabajtowej, którą posiadam, ale nie ukrywam, że jakiś szybki dysk SSD na USB-C W większej pojemności warto jest przy sobie posiadać. Największym mitem o Adobe, który słyszałem i jest to połączone z Applem, że Adobe nie działa. Totalny bullshit, nie słuchajcie tego. Od września, z ręką na serduszku, już równy rok ponad pracuję dzień w dzień, czy to na MacBookach Pro, czy na Macu Studio. Adobe się nie crashuje. Mam taką tezę, hipotezę, że może to brać się z tego, że jak mamy Apple'a, to jest to jakby jakaś jedna konfiguracja z małymi, delikatnymi zmianami w formie procesorów, czy więcej RAMu, więcej pamięci na dyskach. I jakby Adobe mniej więcej wie, czego może się spodziewać. A moi koledzy, a mam ich sporo, z różnymi konfiguracjami, nawet o wiele droższymi niż od moich komputerów Apple'a, mają dużo problemów z tym. Wydaje mi się, że właśnie dlatego, że mają przeróżne peryferie, różne specyfikacje, pod które po prostu ciężko jest napisać software i od tego właśnie dużo zależy. Jako ambasador Lantre naprawdę zachęcam Was do tego, żeby sprawdzić ofertę tego sklepu. Nie zawiedziecie się, dużo produktów w naprawdę świetnych cenach, ale chyba co najważniejsze to fantastyczna obsługa, która zawsze Wam pomoże i z informacją, że jesteście ode mnie, myślę, że zrobi też Wam dobrą cenę. Jak masz jakieś pytania o Apple'a, koniecznie zostaw komentarz. Na razie.